To nie był łatwy rok dla rolników, tym bardziej należy cieszyć się z zebranych plonów, co też wielokrotnie podkreślano podczas dwudziestych pierwszych wojewódzko-archidiecezjalnych dożynek wielkopolskich. W tym roku dożynki przeniosły się bliżej rolników do gminy Siedlec w powiecie wolsztyńskim. Rozpoczęło je otwarcie wystawy rolniczej przez współgospodarzy dożynek Marka Woźniaka, marszałka województwa wielkopolskiego, Jacka Skrobisza, starosty wolsztyńskiego i Jacka Kolesińskiego, wójta gminy Siedlec.
Chciałbym, żeby to spotkanie dzisiejsze tutaj w Siedlcu było spotkaniem, które będzie towarzyszyło wymianie doświadczeń, zapoznaniu się z wieloma informacjami i też takiej zwykłej ludzkiej życzliwości, bo ona też w tych bezpośrednich kontaktach ma bardzo istotne znaczenie. Szanowni Państwo, bardzo mi miło otworzyć wystawę rolniczą towarzyszącą naszym wielkopolskim dożynkom.
Dożynki to obrzęd szczególnie ważny w rejonach rolniczych, co widać w Wielkopolsce, dla której rolnictwo jest jednym z najważniejszych działów gospodarki.
Serdeczne słowa podziękowania kieruję do wielkopolskich rolników, z których pracy przez cały rok korzystamy wszyscy. My, wielkopolscy samorządowcy, zawsze podziwiamy ich pracę i zawsze chwalimy się ich osiągnięciami. Dożynki. Obrzęd wprowadzony do polskiej kultury przed wiekami jest formą radosnego podziękowania Panu Bogu za plony, a ludziom za trud ich pracy. Niestety w ostatnich latach coraz częściej ta radość łączy się z obawą nie tylko o plony, ale o byt człowieka na zielonej planecie, którą systematycznie niszczymy. Katastrofalne susze przeplatane gwałtownymi ulewami i gradem, wichurami i trąbami powietrznymi nie są już zjawiskami incydentalnymi. Niestety ten stan będzie się pogłębiał, jeśli nie zahamujemy emisji szkodliwych substancji, jeśli bezmyślnie wycinać będziemy lasy i nie zadbamy o utrzymanie równowagi stanu wód. Jeśli dopuścimy do dalszego ocieplania się klimatu, grozi nam katastrofa. W Wielkopolsce mamy tego świadomość i jesteśmy zdeterminowani podejmować działania w kierunku rozwoju odnawialnych źródeł energii, jak również przeciwdziałać pogłębiającej się suszy. Szanowni Państwo, spotykamy się dziś na ziemi siedleckiej w powiecie wolsztyńskim, której mieszkańcy mają piękną kartę walki o niepodległość ojczyzny w Powstaniu Wielkopolskim. A dziś są przykładem wielkopolskiego sukcesu w gospodarce rolnej i przetwórstwie rolno-spożywczym.
Także rodziny pani Emilii Szała, starościny dzisiejszych dożynek, i pana Ryszarda Budy, starosty dożynek, mają wspaniały dorobek w tym zakresie i wspaniałe perspektywy, bo to historia gospodarowania na majątku przejętym od rodziców, ale z ogromną nadzieją i perspektywą, że potomkowie będą kontynuować to dzieło. To dobra wizytówka całego wielkopolskiego rolnictwa. Możemy śmiało powiedzieć, że idea pracy organicznej, oparta na takich wzorcach jak działalność generała Dezyderego Chłapowskiego czy Hipolita Cegielskiego, są w Wielkopolsce ciągle żywe. Wpisują się w tę ideę także działania wielkopolskich wiejskich liderów życia społecznego, a co warto podkreślić, coraz częściej liderek, bo to kobiety postawiły sobie za zadanie zmienić oblicze wielkopolskiej wsi, tak aby jakość życia była na niej coraz lepsza. Jako samorząd województwa staramy się stworzyć naszemu regionowi, jak również wielkopolskiej wsi, jak najlepsze warunki rozwoju. Wspieramy rozwój sieci drogowej, w tym dróg dojazdowych do pól, kanalizacji, placówek wychowania przedszkolnego i edukacji, zdrowia, pomocy społecznej i wielu innych. Wspieramy inicjatywy środowiska wiejskiego, powstawanie świetlic, miejsc wypoczynku i rekreacji, targowisk, wielu innych potrzebnych przedsięwzięć, w tym wydarzeń kulturalnych i społecznych. Wspieramy spółki wodne, pszczelarzy, organizacje pozarządowe, koła gospodyń wiejskich, ochotnicze straże pożarne. Systematycznie wspieramy także parafie w remoncie często zabytkowych kościołów. Do niedawna nadzorowaliśmy również sprawy melioracji. Realizowaliśmy liczne inwestycje budowy zbiorników retencyjnych, tak potrzebnych w dobie postępującej suszy. Byliśmy także odpowiedzialni za ośrodek doradztwa rolniczego. W ciągu ostatnich czterech lat te zadania nam odebrano. To szczególnie bolesne dla naszego samorządu, bo Wielkopolska to region rolniczy. Zajmujemy niecałe dziesięć procent powierzchni kraju, a produkujemy ponad dwadzieścia procent produkcji rolnej. Żyjemy niestety w czasie, kiedy rządząca dziś większość uważa, że monopol na prawdę, pomysły, jak ma rozwijać się Polska, jak mają żyć wszyscy Polacy, a także decyzje w tej sprawie są zarezerwowane dla ośrodka władzy pod znanym adresem w Warszawie, a wszyscy inni powinni je bez dyskusji wykonywać. Na samodzielność i samorządność zostaje coraz mniej miejsca.
Ale to już temat na inne spotkanie i inny czas. Życzę wielkopolskim rolnikom i wszystkim mieszkańcom naszego regionu, aby to święto mogło być zawsze radosne i wolne od obaw o przyszłość. Szczęść Boże i wszystkiego co najlepsze.
Dziękczynną mszę świętą dożynkową celebrował ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki, metropolita poznański. Nie zabrakło tradycyjnego obrzędu dożynkowego zaprezentowanego przez zespół pieśni i tańca Łany Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu.
Na szczęście, na zdrowie, na caluśki roczek, co by wam się darzyło, co zagon, co kroczek. Co by wam się darzyło, szczęściło, żeby wam nie ubyło, a przybyło. W stodole, w oborze, w chałupie i na dworze i wszędzie tam, gdzie sobie tego życzycie.
Przyjmuję ten chleb jako gospodarz województwa wielkopolskiego, obiecuję mądrze i sprawiedliwie go dzielić.
Rozdzielono też chleb wypieczony z tegorocznej mąki, który starostowie dożynek Emilia Szała i Ryszard Buda wręczyli marszałkowi. Wieczorem Siedlec bawił się w rytmach muzyki, a publikę szczególnie poderwał występ gwiazdy wieczoru Golec Orkiestra. Już wkrótce w telewizji Leszno wyemitowana zostanie szczegółowa relacja z dwudziestych pierwszych wojewódzko-archidiecezjalnych dożynek wielkopolskich.
Tam, gdzie wielka niewiadoma, tam skąd płyną do was dni, jak w rydwanie zaprzężeni, gnamy razem ja i ty. Spójrz, po dziura się kołaczą, los niepewny dla mnie masz, lecz nic na to nie poradzę, pierwsze skrzypce w sercu grasz. Pędzą konie po betonie w szarej mgle, chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle. Jesteś dla mnie wielką damą, tą jedyną, tą wybraną, jak nikt na całym świecie kocham cię.